Hejka kochani, z tej strony Briar Beauty i witam Was w nowym filmie. Będzie to film dosyć nietypowy, ponieważ będę mówiła o rzeczach, które niezmiernie irytują mnie w serialu Monster High i Ever After High. Dla nas MHtuberów te produkcje mają szczególną wartość, ponieważ są one częścią naszego dzieciństwa, a niekiedy i nawet życia. Ja także nie jestem wyjątkiem i czuję ogromny sentyment do tych seriali, jednak po pewnym czasie, <laughs> kiedy trochę podrosłam, zaczęłam zauważać rzeczy, które nie były zbyt według mnie dobre. A jakie to rzeczy? Zostańcie ze mną i się przekonacie. Pierwsza rzecz to schemat serialów. Zapewne kojarzycie, jak wygląda typowy serial na Disney Channel. Jest główna bohaterka, która często niezmiernie irytuje i wszystko kręci się wokół niej. Jest grupka koleżanek interesujących się modą i makijażem, no i oczywiście lubią gadać o chłopakach. Jest także obecna bogata diwa uważająca się za chuj wie kogo, która ma najlepszego chłopaka w szkole. No bo jak to tak diwa ma nie mieć drugiej połówki? Ponadto większość akcji dzieje się w liceum i żeby nie było tak szaro i ponuro, jako wisienkę na torcie producenci dają nam wredne laski, próbujące uprzykrzyć życie na każdym kroku grupce przyjaciółek. W przypadku Monster High i Ever After High ten schemat jest bardzo widoczny. W Monster High główna bohaterka Frankie jest nowa, powtarza to na każdym kroku, jest atencjuszką, co sprawia, że niemiłosiernie wkurza. Draculaura, Laguna, Clawdeen i uznajmy, że Ghoulia są wskazaną grupką psiapsiółeczek obeznanych w modzie, oprócz Ghuli oczywiście. Cleo robi za diwę, Deuce musi się z nią użerać, 90% akcji dzieje się w Straszyceum, a wrednymi pindami są Toralei, Pursephona i Miaulodia. I niech mi ktoś nie powie, że nie ma w tym podobieństwa. Serio, ten schemat fabuły i zachowań postaci powtarza się zbyt często. Po jakimś czasie takie coś zaczyna nie tylko wkurzać, ale i nudzić. Nie potrafię zrozumieć tego, dlaczego Mattel używa tego starego serialowego schematu. Jakby nie można było chociaż podzielić fabułę na konkretne wydarzenia w różnych miejscach. A swoją drogą ten zabieg widać także w Ever After High. Apple White robi za główną bohaterkę, niezmiernie irytuje, wszystko kręci się wokół niej, jest idealna pod każdym względem. Raven, Maddie, Ashlynn i Briar to jej przyjaciółki. Apple i Daring to popularna szkolna para. Większość akcji dzieje się w Baśnioceum, a Kitty Cheshire robi za wredną laskę wtykającą nos w nie swoje sprawy. Jako dziecko nie za bardzo zwracałam na to uwagę, Ale po jakimś czasie zauważyłam w tym wszystkim niezdrowy nawyk do tworzenia tego typu dziecięcych seriali. Zatem, drogi Mattelu, nie wszystko kręci się wokół szkoły, nie chodzimy tylko do niej i nie każdy interesuje się modą i nie każdy ma przyjaciół. Następnym razem proszę, abyś podczas stworzenia czegoś nowego umieścił akcję w innym budynku niż szkoła. Dziękuję. 2. Nadużywanie sloganu. Chodzi mi tu konkretnie o słowa pojawiające się w MH i EAH, takie jak królewsko, tulipaniaście, herbaciastycznie, czarująco, czarewelacyjnie, potwornie, elektryzująco, bajecznie. Mogłabym tak wymieniać jeszcze trochę. Rozumiem, że twórcy chcieli w ten sposób nadać charakteru światu przedstawionemu i podkreślić pochodzenie bohaterów, ale używanie tego typu zwrotów zbyt często po jakimś czasie denerwuje i robi się po prostu żałosne. Może i dla kogoś jest to nieistotne, jednak dla mnie dialogi to jeden z tych elementów, które powinny zachęcać do słuchania przemyśleń postaci, a nie sprawiać, że czujemy się zażenowani poziomem prostoty dialogów. I tak, rozumiem, że Monster High, jak i Ever After High to produkcje skierowane głównie dla młodszych osób. Ale bez przesady, nie róbmy z dzieci debilów i nie ogłupiajmy ich za pomocą cringe'owych tekstów. Kochany Mattelu, stać cię na dużo więcej. 3. Naiwność i przewidywalność produkcji. Tutaj chodzi mi nie tylko o przewidywalność fabuły w obu serialach, ale też o samą skrajnie naiwną otoczkę odcinków. To, w jaki szybki i łatwy nieraz sposób udaje się bohaterom pokonać problemy, jest lekko mówiąc ciulowa. Na przykład odcinek z Ever After High o awarii lusternetu. Najpierw wszyscy panikują, a już po chwili postanawiają się ogarnąć i szybko znajdują rozwiązanie kłopotu. Wyłączają innym uczniom łącze do neta, którzy nawet nie próbują się bronić, i wreszcie odnajdują winowajcę, który ulega areszcie i musi naprawić szkody. Koniec. Albo odcinek Monster High o randce Billy'ego i Scary. Już na samym początku dowiadujemy się, że tych dwoje łączy uczucie, jednak żadne z nich nie pójdzie i nie powie o tym wszystkim drugiej, ponieważ boi się, że zostanie wyśmiane albo że ta druga osoba nic do niej nie czuje. Oczywiście nasi ukochani przyjaciele postanawiają zorganizować im randkę. Oczywiście wszystko odbywa się bezproblemowo, oni na tą randkę trafiają, wyznają sobie miłość, a już następnego dnia są parą i wszyscy żyją długo i szczęśliwie. Koniec. Wiem, że to jest bajka dla dzieci. Może faktycznie biorę to zbyt na poważnie. Ale według mnie oba te światy powinny być trochę bardziej urealnione, aby najmłodsi się nauczyli, że nie wszyscy są tacy ulegli, a niektóre problemy wymagają czasu, by je rozwiązać, bo są o wiele trudniejsze.
Numer 4. Główni bohaterowie. Osoby, które mnie lepiej znają, doskonale wiedzą, że ja nigdy nie przepadałam i nie będę przepadać za głównymi bohaterami, ponieważ strasznie denerwują, większość akcji kręci się praktycznie wokół nich, są wiecznie poszkodowane i myślą, że są zajebiste, chociaż w rzeczywistości nie są. Frankenstein i Apple White jako główne bohaterki idealnie wręcz wpisują się w ten opis. Obie wkurzają swoją postawą i zachowaniem, wszystko kręci się wokół nich, są wiecznie poszkodowane, myślą, że są najważniejsze i mają w dupie uczucia innych. I ten punkt tyczy się bardziej Apple. Bo o ile Frankie jeszcze z dobrego serca starała się coś tam pomóc przyjaciółkom i miała na uwadze ich uczucia, tak Apple miała totalnie wywalone na Raven, która często w spokojny i mądry sposób próbowała jej wytłumaczyć, że nie chce być zła. Mimo to nasza królewna miała to gdzieś i się wielce oburzała. Dlaczego Raven wspomina o swoim przeznaczeniu? Przecież jak to tak? Jej przeznaczenie jest najważniejsze i najlepsze, a reszta? <laughs> Gówno ją interesuje, że kogoś przeznaczenie może krzywdzić lub po prostu się z nim nie zgadza. Wszyscy mają robić to, co ona, bez wyjątku, bo Apple tak mówi i koniec dyskusji. Jeszcze jakby tego było mało, Frankie i Apple są nie tylko przereklamowane i głupie, ale także są strasznie naiwne. Obie mają zły wpływ i z mojego punktu widzenia uczą dzieci, że bycie łatwowiernym jest spoko, jest to zaleta i dzięki temu wszyscy będą cię lubić. A to nieprawda, bo ludzi naiwnych można łatwo oszukać i mieć z nich bekę. Numer 5. Niewykorzystany potencjał postaci. W Monster High i Ever After High znaleźć można postacie, które występują epizodycznie lub mają zbyt mało czasu ekranowego. To strasznie boli, szczególnie jeżeli któraś z tych postaci jest waszą ulubioną. Ja osobiście ubolewam nad tym, że Bonita Femur czy Justin Dancer miały zbyt mało poświęconej uwagi. Tak, film Upiorne połączenie mi nie wystarcza. Jestem nienormalna, wiem. Lecz ja widzę w Bonicie duży potencjał. I nie tylko ze względu na to, że ją bardzo lubię. I między innymi fajnie by było, gdyby Mattel dodał kilka wątków dla niej lub zwyczajnie zobaczylibyśmy ją w serialu animowanym, a nie zapomniał o niej już po pierwszym filmie. Z kolei Justin oprócz ślicznego designu ma w sobie coś, co przyciąga uwagę. Swoją drogą, kto chciałabym mieć jej lalkę? Ale cóż, Mattel stwierdził, że zrobi o niej jeden odcinek i elo, na tym się kończy potencjał Justin. A można by było serio rozwinąć bardziej jej backstory, dodać jej wątków, aby bliżej poznać bohaterkę. Tak samo Alistair i Bunny. Bardzo ciekawe postacie, a moim zdaniem są zbyt mało rozwinięte i wiadomo jedynie skąd pochodzą i to, że są w sobie zakochani. Jeszcze jeden przykład, tym razem z Monster High. Niejaka Luna Motius. Pojawiła się tylko w filmie Bujork Bujork I dodatkowo miała mało czasu ekranowego w stosunku do takiej Katy, Cleo, Franki czy Faraona. Bardzo zmarnowany potencjał i przez to można zwyczajnie o Lunie zapomnieć. Takich przykładów postaci jest dużo więcej i na 100% każdy z Was taką znalazł. Więc jeżeli macie taką postać, to koniecznie napiszcie w komentarzu. I dotarliśmy do końca filmu. A osobom, które dotrwały do końca, bardzo dziękuję. No i nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, jeżeli jesteście tutaj nowi. A z okazji Dnia MHtuba życzę wszystkim MHtuberom, nie tylko początkującym i zaawansowanym, dużo weny do nagrywania, lalek, subskrypcji, wielu niezapomnianych chwil na YouTubie oraz cudownych widzów. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.